Witajcie bardzo serdecznie na kanale mister Niutek i dzisiaj będziemy oczywiście, no, jak żeby inaczej, budować e, maszyny budowla-, budowlane. E, tak wiem, przeciągam tę serię, lecz naprawdę nie mam co innego nagrywać. I jutro najprawdopodobniej, jeżeli będę miał dużo wolnego czasu na nagranie, może nagram wam recenzję książki y, Minec- y, oryginalnej Minecrafta, y, kr-, podręcznik kreatywnego y, budowa-, budowania. No, więc y, może być ciekawie. A dzisiaj będziemy budować y, żabę. Jeżeli k-, y, w sensie no nazwa to jest taka y, trochę niezbyt e, fachowa, bo to jest ogólnie e, ten ładowarka teleskopowa inaczej. I dużo ludzi inaczej nie wie, co to jest, o co chodzi o żabę. I to tak serio dużo, dużo ludzi. Ale dla niektórych ludzi po prostu ładowarka to jest ładowarka i tyle. Tylko teraz właśnie próbuję znaleźć miejsce, gdzie ona może stać. Hmm. Może tutaj niech będzie. Będzie sobie stała po prostu z tyłu. Taka trochę opuszczona. No ale co zrobić, jak my tu już mamy budowę taką wielką, że masakra po prostu. Tutaj sobie zrobimy na nią miejsce. Będzie ona oczywiście żółta. No bo no niezbyt tutaj będzie będę kombinować z tymi kolorami. Mógłbym zrobić niebieską New Hollanda. No dużo ogólnie jest marek yy, tych takich ładowarek. No ale już tam nie będę gadał zbędnie. Nie, trzy, dwa. Hmm. Nie, tak chyba będzie lepiej. Nie tak. Tak. Hmm. I tak. I teraz można żółty dywanik dać. Hmm. Zapominałem właśnie tutaj o dywanach. Zawsze.
A dywany są takie fajne, przydatne akurat e, właśnie do budowania takich różnych rzeczy. Możemy tutaj zrobić taki ładny, taką ładną, e, wiecie, masę, w sensie silnik. Mm. Teraz sobie zbudujemy ramię to takie główne. No i oczywiście to będą widły. No bo nie ma co innego wybudować. I zrobimy tutaj takie małe coś. Mm. Jakbym tak zrobił, to nie, to się nie połączy, to dobrze, tylko na szybę. O. No, wygląda nawet. Można nawet zrobić markową. Zaraz wam pokażę tylko. Mm. Oczywiście musi być tutaj też. Okej. Jeszcze po drugiej na ramieniu. Dobra. No. Ta żaba w ogóle wyszła prawie takiej samej wysokości co moje tiry. Więc jest serio wysoka. A jakbym miał robić na przykład yy, Manitou, czyli inną markę, to pewnie bym zrobił, wiecie jak, zobaczcie, yy, coś takiego, bo ona tak ma właśnie z tyłu. No ale dobra. Yy, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Więc jutro może być naprawdę ciekawy odcinek. Jutro będzie ostatni odcinek, bo znów wyjeżdżam. Więc to by było na tyle. Więc do zobaczenia i cześć!